To jest człowiek, którego sama fotografowałam, ten, o którym mówiłam. Jak to, skąd w ogóle są te trupy wszystkie? Po prostu ci, którzy torturowali, to są jeszcze ludzie torturowani przez Rosjan, bo potem przyszła czeczenizacja, czyli tak jak sobie zaplanował Putin, Czeczeni sami będą się mordować. To jest jeszcze Czeczen zamordowany przez Rosjan i podrzucony, zwykle byli podrzucani albo na śmietniki, albo na cmentarze, albo do meczetów. Jego znalazłam, takie miałam szczęście, znalazłam go w meczecie. Cała ręka, cała jego ręka jest jeszcze czerwona, a tutaj gdzieś tam dalej mam, on był to, proszę, jak potwornie jest tutaj zbity, storturowany. Co robiono mu z tą ręką, tego nie wiem. W każdym razie, że tutaj miał podłączony prąd, a tutaj gdzieś zaraz pokażę i mam jego, o, proszę, tu są jego stopy, o, tu są stopy po torturach prądem. Proszę zobaczyć, jaka ta stopa jest pokurczona. Tutaj jeszcze ma drut, o, tutaj jest jeszcze drut na palcu, który no, świadczy o tym, że był podłączony do prądu. Tej stopy nie widać, jak jest straszliwie skurczona, a tutaj widać, że te palce są zupełnie skurczone.
Генеральный консулят России, слушаю вас.
Dzień dobry, Magda Siemian z tej strony.
Dzień dobry.
Ja dzwonię z telewizji polskiej. Chciałam się spotkać z konsulem. Kiedy byłoby to możliwe?
Panie, to proszę позвоните między w pół po trzeciej, to konsuli сейчас nie ma.
Aha, teraz nie ma konsula.
Tak, tak.
Czyli mam po 15 zadzwonić.
Tak, tak, tak.
Dobrze, będę dzwonić.
Угу, угу.
Do usłyszenia.
Co się czuje pierwszy raz, kiedy zobaczy się zwłoki? Paraliż, przerażenie. Czułam to, czego nie powinien czuć dziennikarz i reporter, czyli zażenowanie w pytaniu ludzi o ich los. Pierwszy mój przyjazd do Czeczenii to jest rok 97. Jest to pół roku po zakończeniu się tak zwanej pierwszej wojny, która rozpoczęła się w 94, skończyła we wrześniu 96. To jest nieprawdopodobne odczucie zobaczyć zabite wszystko, zabity krajobraz. Pozabite są drzewa. Po czym się widzi zabite drzewa? Po tym, że są ścięte równo przez jakiś pocisk. Te wypalone domy, oczodoły okien, te balkony, które tak bezradnie zwisały. I kiedy sobie człowiek wyobraża tych ludzi, którzy tam byli, to się zastanawia, czy zdążyli uciec, czy też tam zginęli. Wmawia się Rosjanom, że Putin uregulował sprawę czeczeńską, że w ogóle nie ma tam żadnych problemów. A sprawa czeczeńska, wojnę w Czeczenii należało dlatego wywołać, znaczy dlatego prowadzić, że Czeczenia chciała się oderwać od Moskwy. Nieprawdą to jest.
My od Rosji chcemy tylko jednego, żeby Rosja więcej nie miała prawa nas zabijać.
Czy rzeczywiście należało bombardować Czeczenię? Nawet jeżeli takie maleńkie państewko chciałoby niepodległości, to czy należy posyłać eskadry bombowców, które równają z ziemią całe miasto? Może można było się z Czeczenami inaczej dogadać, niż bombardując ich i prowadząc wojnę, która w 93 potrzebna była Jelcynowi, który tracił w ogóle poparcie. Jego notowania były najsłabsze od momentu, kiedy objął prezydenturę i tylko, tak jak się wtedy mówiło, maleńka pobiedonosna wojna, mała zwycięska wojna postawi Jelcyna na nogi. No, nie postawiła. A tysiące ludzi zabiła. Przy pierwszej wojnie wiadomo było, że istnieją punkty filtracyjne, czyli takie, do których się zabiera ludzi i gdzie się ich torturuje. Rzucano ich jak worki na ciężarówkę i oczywiście ci, którzy byli na dole tego stosu worków, czyli stosu ludzi, no ginęli od uduszenia. I już samo to jest przerażające. I przerażające, to jest jeszcze z pierwszej wojny opowiadanie, Jak zrzucono człowieka z ciężarówki, on złamano mu kręgosłup, on nie mógł się ruszać, ale żołnierze rosyjscy nie wierzyli, że on nie może się ruszać, myśleli, że tylko udaje, najechali na niego ciężarówką, żeby sprawdzić, czy on żyje, czy też nie żyje. I to wszystko okazuje się niczym, albo prawie niczym, w porównaniu z tym, co spotyka tych ludzi od roku 99. Wszystko to są ludzie, których zabrano w zaczystkach do punktów filtracyjnych, no tam, gdzie się torturuje ludzi i potem w takim stanie zwrócono rodzinie po prostu. W takim stanie ich znajdowano. A ten człowiek to nie jest... Ten człowiek był zabity w domu. To niebywałe, jakie on ma niebieskie oczy. Ten człowiek leży tutaj, to jest brat Maliki Umżajewej, który był niepełnosprawny umysłowo. I jego zabrano wcześniej, to znaczy zabrano, porwano go z domu, torturowano i go zwrócono w stanie już zupełnie nie nadającym się do niczego. Dzień po tym przyjeżdża oddział żołnierzy, układają wokół, nie, zabijają go, strzelają do niego, tak jak leży, po czym ściągają go z tej pościeli, układają wokół niego automaty i mówią, że oto unieszkodliwili kolejnego bojowika, to znaczy kolejnego bandytę, tam Czeczena bojownika.
Генеральный консулят России, слушаю вас.
Dzień dobry, Magda Siemion, Telewizja Polska.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja byłam umówiona, dzisiaj miałam po 14 dzwonić.
То что пани хочет?
Z panem konsulem mogę rozmawiać?
То пока нету пана консуля.
Nie ma pana konsula.
Нема, пока нема, то прошу позвоните позже.
Wie pan co, bo ja wczoraj dzwoniłam i ja się umówiłam dzisiaj po 14 koło trzeciej, żeby Aha, nie ma.
Ну, нема, пани, то нема пока.
To kiedy mogę zadzwonić?
Ну, то вот за годину можно, то за годину.
Aha, za godzinę mogę spróbować.
Так.
Dobrze. Do usłyszenia.
Najstraszliwsza rzecz, która pojawia się nieustannie, to są tak zwane zaczystki, czyli otaczanie potrójnym pierścieniem wsi w nocy, gdzieś tak o trzeciej godzinie to się zaczynało, i tak, żeby się mysz nie mogła stamtąd prześlizgnąć, i wdzieranie się do domu po domu w poszukiwaniu, no właściwie czego? Kogo? W poszukiwaniu partyzantów. Wiadomo, że tych partyzantów się tam nie znajdzie, ale szukanie pretekstu, chodziło głównie o zastraszanie i porywanie ludzi, bicie, najpierw porywanie albo zabijanie na miejscu, to wszystko przy dzieciach, gwałcenie.
Но то, что было со мной, как спали, точно так же нас мешки есть, вот мешки на голову. И то же самое происходит и сейчас, в данном ситуации. Убивают людей, нет никакой гарантии стабильности и безопасности. Когда попадаешь под пресс, это и током били, и саперные ботинки, это обувь саперная, это бронированное железо в нем. Слышали разговоры, как только забастовка уйдет, если отпустят железную дорогу, расстрелят. Из-за этого это пошло в эфир сразу через интернет. Это пустили по Европе. Вот из-за этого нас отпустили, только из-за этого. А если бы этого не убили, примерно под пытками заставили бы двоих-троих признаться, что они бандиты, что мы банда боевиков. Двоих-троих показали бы по телевизору, одетые в военную форму, как обычно это делается у нас. А остальных просто расстреляли бы.
Te zaczystki były znakomitym pretekstem do zarabiania ogromnych pieniędzy, do wymuszania tych pieniędzy. Nie masz żadnego dowodu. No jak to? Przecież ci dałem dowód. Nie było żadnego dowodu, dawaj pieniądze. No to dajesz ostatnie pieniądze, jakie masz. A jeżeli zabierają ci syna z pościeli, wyrywając go, no to oczywiście, że oddasz wszystko, co masz, żeby go odzyskać.
Когда человек уходит на работу, а вечером приводит изуродованный труп.
Не говорят ничего, братья ездят туда, сюда, ну, узнают, адвоката нанимают, они ничего, пока расследование идет, и ничего нельзя сделать.
Czeczeni nie wiedzą już, przez kogo są gnębieni, czy przez Czeczenów, czy przez Rosjan, bo odbywają się polowania, łapie się ludzi z ulicy.
Генеральный консулят России, слушаю вас.
Dzień dobry, Magda Siemion, Telewizja Polska. Czy z panem konsulem mogę rozmawiać?
То сейчас почекаем.
Алло, пани, то нема консуля.
Tak? Nie ma konsula znowu.
Нема, нема.
A kiedy będzie?
То за годину потом позвоните.
Znowu za godzinę mam zadzwonić?
Так.
Dobrze, dobrze, będę dzwonić za godzinę.
To są właśnie te szczątki, za którymi jeżdżą po całej Czeczenii do dziś dnia ci, którzy nie znaleźli swoich ludzi. To są ludzie spaleni, to tak samo są ludzie po torturach z wyłupionymi oczami. Właściwie tak przeglądając to, no zastanawiamy się, gdzie jest granica bestialstwa. I cui bono, czemu to ma służyć? Tu chodzi tylko o to, żeby torturować. Tutaj jest właśnie klatka piersiowa człowieka torturowanego palnikiem gazowym. Kawałek rączki i nogi dziecka. To są wszystko zdjęcia ludzi rozerwanych dynamitem. Ten 9-letni chłopak znalazł lizak, czupa chipsa. Wziął do ręki i takie są rezultaty. Jemu tylko urwało palce. A jego kolega wziął takiego samego czupa chipsa i rzucił go w ognisko i następnego dnia robiono już mu pogrzeb. Zrzucanie zabawek w postaci bomb, znaczy bomb w postaci zabawek było powszechnie praktykowane tak w pierwszej wojnie, jak i w drugiej wojnie. Putin nie posłałby milionów do łagrów, tak jak Stalin, bo po pierwsze nie może, po drugie jest mu to niepotrzebne. Za Stalina nie funkcjonowała telewizja, przy pomocy której można było zmanipulować naród i to, co naród myśli, to, co mówi, to, co czyni, tak jak teraz. Rosjanie nie wiedzą, czym jest demokracja, bo nigdy jej nie próbowali. Nigdy. Putin to jest showman. Putin bardzo kocha telewizję i Putin bardzo boi się normalnej rozmowy z jakimkolwiek oponentem. Kiedy on spotyka najmniejszą krytykę, staje się agresywny i bardzo często wulgarny. Każdy z dziennikarzy pamięta zapytanie dziennikarza zachodniego, belgijskiego chyba, czy francuskiego, który zapytał tylko: panie prezydencie, wydaje się, że w Czeczenii jednak nie nastąpiła taka normalizacja, o jakiej pan mówi. W odpowiedzi Putin tak się zdenerwował, że powiedział: jeśli pan jest takim orędownikiem racji islamskich, to niech pan pojedzie, to pana obrzezają. W Moskwie robią to świetnie, a może utną panu wszystko.
Dzisiaj Rosjanin jeszcze bardziej nic nie wie o Czeczenii niż dawniej. Dzisiaj jest przekonany, jest przekonywany przez telewizję, że w Czeczenii kwitnie dobrobyt, że w Czeczenii rozwijają się nawet organizacje obrony praw człowieka, że wszystko tam jest normalnie albo jeszcze lepiej. Pokazuje się pięknie odbudowane centrum. No ale przecież nikt nie powie tym Rosjanom, a tym bardziej im nie pokaże, bo to jest niemożliwe, że za fasadą bardzo często nie ma nawet schodów. No ale kto powie Rosjanom, że niemal każdy dyplom, niemal każde zaliczenie na tym Uniwersytecie Groźnieńskim kupuje się za dolary, że jest 70% bezrobocia w Groznym, w Czeczenii i że każda praca wymaga łapówki.
Все можно и, как сказать, за деньги купить. Можешь, если хочешь быть профессором, если хочешь директором, заплати и все.
To, co się dzieje w tej chwili w Czeczenii, ma pozory normalności, a jest głęboko posuniętym terrorem, właściwie przemocą.
То, что по телевизору показывает, то, что все в Европе знают по Чеченскую республику, это до того красочно нарисованная ложь, что отличить правду.
Zaskoczyło mnie też dziwne zachowanie się kobiet. One nie płakały. One opowiadały o straszliwych rzeczach, o tym, jak grzebały swoje dzieci. Czeczenka podprowadza mnie do drzewa i pokazuje jakieś ślady na tym drzewie i mówi: o popatrz, to są resztki mojej córki, mojej córeczki. I ona nie płacze. I wtedy zrozumiałam, co to znaczy wypłakać wszystkie łzy. To jest no, bardzo dziwne uczucie, dlatego że obracasz się wśród tych ludzi, oni z tobą rozmawiają, oni się uśmiechają i widzisz, że to jest zupełnie niewspółmierne, że to nie współgra z tym, co myślą i co czują. To było w Siernowocku, 2001 albo drugi rok.
Całą wieś zgoniono na kraj wsi i przywiązano do czołgów, przywiązano kobiety i zaczęto je gwałcić. Mężczyźni też tam byli. Rosjanie mówią, no co? Co z was za bojownicy? Co? Nie, nie, nie walczycie o wasze kobiety. To ci się rzucili na tych Rosjan. Przywiązano tych, którzy się rzucili, do tych odwiązano kobiety, przywiązano tych mężczyzn i zaczęto ich gwałcić na oczach tych kobiet.
Я прилетела домой, узнав, что у меня в один день под бомбежки убили матери брата, матери сестру, матери мать, матери сестры, дочка. В один день 9 человек, 10 человек убили двухлетнего ребенка. Я ехала за границу, у меня забрали документы все. Мне разрешили деньги, все в лихой станции забрали у меня в Ростове. Я с Чечни уехала, сейчас в этом месяце 27-го исполнится 4 года.
Генеральный консулят Российской
Dzień dobry, Magda Siemian, Telewizja Polska. Czy może zastałam pana konsula?
To nie ma konsula.
A będzie dzisiaj?
To nie, to jutro dzwonicie pani.
Aha, bo ja miałam zadzwonić za jakiś...
Tak, po 10, утром po 10.
Aha, jutro po 10. I będzie?